Czasami jest jakiś przepis, czasami trochę merytoryki, a dzisiaj sobie luźno odpowiemy na kilka pytań. Kiedyś na Instagramie dałem zdjęcie z moich zawodów, gdzieś tutaj podlinkuję i poprosiłem Was, żebyście pisali swoje pytania odnośnie mojej redukcji pod debiuty, ogólnie mojej redukcji dwa tysiące szesnaście dwa tysiące siedemnaście, czyli takie Q and A redukcyjne. No i czemu właśnie na, na owe pytania nie odpowiedzieć na przykład teraz, jak się znajduje chwilkę czasu. I podkreślam chwilkę czasu, ponieważ pytań było dosyć dużo i niektóre były mm, mocno złożone i wymagające ode mnie nie chwilki czasu, a dużej ilości czasu, ponieważ były pytania, które zwyczajnie wymagały ode mnie mm, szperania w badaniach naukowych, a tego czasu niestety nie mam, żeby się w badania zagłębić. Także z góry przepraszam, że odrzucam takie bardziej skomplikowane pytania, które wymagałyby ode mnie kilku godzin wręcz przed badaniami naukowymi. A były takie pytania, na, na przykład odnośnie tego, czy są jakieś dowody, jakieś badania udowadniające właśnie, czy na przykład bieganie bardziej szkodzi na nasze osiągi siłowe niż na przykład spacery. Albo kiedy cofają się efekty, korzystne efekty pracy nad mobilnością w naszych stawach, kiedy zaczyna, zaczyna się regres, kiedy dane rotacje, mobilizację odstawimy. Badania, artykuły udowadniające na przykład, że faktycznie lepiej jest e, robić spacer niż jakieś hardkorowe cardio, mm, intensywne biegi i tak dalej, i tak dalej. Albo też badania, które udowadniają, że warto jest pracować nad mobilnością. Pewnie są do odgrzebania w sieci. Mm, przypuszczam, że jest ich pewnie dosyć sporo, ale wymagałoby to dużo czasu, bo musiałbym te badania znaleźć, musiałbym sobie je przetłumaczyć, wyciągnąć konkretne wnioski, wypunktować sobie to wszystko i tak dalej, i tak dalej. I byłoby to, i byłoby to takie profesjonalne Q and A. No a dzisiaj sobie zrobimy po, po prostu luźne Q and A odnośnie mojej redukcji dwa tysiące szesnaście dwa tysiące siedemnaście. Także już nie przeciągamy, lecimy z tymi kilkoma, e, luźnymi pytankami. Ok, zatem były dwa pytania odnośnie reefed day oraz diet break podczas mojej redukcji. Zatem odpowiedzmy sobie, jak często robiłem reefed day, ewentualnie diet break podczas redukcji i jaki był rozkład makroskładników i jak wyglądały kalorie, mm, w tym przypadku. Zatem jeżeli chodzi o całą moją redukcję, trwającą, przypominam, około ośmiu miesięcy, mm, w całym tygodniu, w całym cyklu nie mam zaplanowanego czegoś takiego jak reefed day, mm, jak jakiś oszukany posiłek, czyli cheat meal, jak oszukany dzień, czyli cheat day. Po prostu podczas tej redukcji, mm, zrezygnowałem z takich trików.
Po prostu miałem ustaloną kaloryczność i stosowałem się do modelu żywieniowego jedz co chcesz, wygląda jak chcesz. Mm, czyli po prostu liczyłem kalorie i makroskładniki. Jeżeli miałem ochotę na cyniminis, na mm, jakieś słodkie żelki, na chipsy, to po prostu uwzględniałem w, w moim bilansie te produkty i dzięki temu nie musiałem sobie pozwolić na oszukane posiłki, bo gdy miałem na coś ochotę, to po prostu to zjadałem. No ale też nie robiłem cheat dayów ani cheat meali, yy, ani refeed dayów, czyli takich dni, gdzie po prostu miałem gdzieś kaloryczność i jadłem ile wlezie, yy, ponieważ znam swój organizm i wiem, że gdyby powiedziano mi Zarzycki jedz ile chcesz, to zjadłbym dziesięć tysięcy kalorii i cały tydzień pilnowania po prostu by poszedł na marne. Nie jest to moja pierwsza redukcja i wiem, że kiedyś takie cheat day'e robiłem i po prostu dużo o tym zaprzepaszczałem. Traciłem często cały tydzień, dwa tygodnie pilnowania diety po to, żeby w jeden dzień się e, nawcinać. Także no, na tej redukcji z tego zrezygnowałem, a po prostu liczyłem kalorie, makroskładniki, dzięki czemu mogłem sobie pozwolić na również te brudne jedzenie i nie musiałem mieć oszukanych posiłków, bo tak naprawdę każdy posiłek mógł być w pewien stopniu oszukany i zawierać te niewskazane, te e, zabronione produkty. Ale dodam jeszcze, że nie było tak, że przez osiem miesięcy cały czas byłem w tym ustalonym, ujemnym deficycie, ponieważ zdarzyło się kilka takich sytuacji, gdzie lekko podniosłem sobie kalorie, powiedzmy na zasadzie takiego mini ładowania na przykład właśnie, czy jakiegoś pseudo-refeedu. I w jakich sytuacjach to robiłem? Albo na przykład podczas świąt Bożego Narodzenia, czy jakichś innych uroczystości rodzinnych. Wówczas na przykład podnosiłem sobie kaloryczność około dziesięć do piętnastu procent i starałem się w takie dni liczyć kalorie na oko. Czyli nie ważyłem produktów, oczywiście nie biegałem z wagą podczas świąt czy innych uroczystości rodzinnych, a po prostu mniej więcej patrząc na talerz, patrząc na porcję mm, i wzorując się na podstawie swoich lat doświadczeń, liczenia kalorii, bo liczę kalorie już praktycznie cztery lata, mm, jestem w stanie mniej więcej szacować, co ile ma kalorii. I zdarzyły się chyba takie cztery sytuacje podczas tej redukcji, cztery jakieś uroczystości, jak między innymi święta właśnie, gdzie mm, świadomie podniosłem sobie kaloryczność na przykład o dziesięć do piętnastu procent, mm, na przykład z dwóch tysięcy, nie wiem, siedmiuset na trzy tysiące i starałem się zjeść na oko trzy tysiące z tego, co akurat mm, było na stole.
Mm, ale nie było to od razu zaplanowane, że wiedziałem na przykład, że tego i tego dnia to zrobię, tylko te uroczystości pojawiały się przy okazji. I też po prostu gdybym dzień wcześniej nie miał ochoty cheatować, no to bym tego nie robił. I na przykład na, przed świętami nie czułem jakiejś specjalnej potrzeby, nie miałem parcia na to jedzenie, także właśnie podszedłem do tego z głową mm, i tylko troszkę sobie podjadłem, a nie rzuciłem się na jedzenie mm, bez ograniczeń, bo gdybym tak zrobił, to przez te trzy dni mm, jedzenia świątecznego mógłbym naprawdę dużo stracić. Lecimy dalej. Kolejne pytanie dotyczy kwestii spalaczy tłuszczu, tego, czy jakiś stosowałem, czy jakiś wrzuciłem sobie do, di- do diety, do redukcji jakieś klasyczne wyciągi, czy może coś konkretniejszego, jak na przykład jocha. Otóż myślę, że część z Was jest tego świadoma, no bo śledziła moje przygotowania do zawodów, moją redukcję. Nie stosowałem żadnego spalacza. Ogólnie w życiu przez całą moją przygodę na siłowni nie, nie miałem w ręku żadnego spalacza. No chyba że trzymałem, ale sam nigdy nie stosowałem żadnego spalacza tłuszczu. Ogólnie moja przygoda z suplementami jest dosyć wąska i przez pierwsze dwa lata, co najmniej dwa lata, nie stosowałem nic, ani kreatyny, ani białka, które jest przecież cykl na białku można robić zdaniem niektórych ludzi. Także nie stosowałem żadnego spalacza tłuszczu, żadnych wyciągów ziołowych, a tym bardziej już nic konkretniejszego, jak na przykład jocha. Moim jedynym spalaczem był po prostu deficyt kaloryczny, sumienne treningi i ewentualnie jakieś cardio. I to było tyle. Po prostu sukcesywne obcinanie kalorii, sukcesywne dodawanie aktywności, to raczej w tą stronę. I tkanka tłuszczowa się spalała. Coraz mniej jem, coraz więcej się ruszam, tkanka tłuszczowa znika. Koniec filozofii, wszystkie spalacze na przykład mogą działać w taki sposób, że ściągają nam wodę z organizmu. Oprócz tego na przykład, na przykład ograniczają nasz apetyt. Co tam jeszcze? Przyspieszają naszą termogenezę, że się bardziej pocimy. No i to w zasadzie tyle. Nie jest to jakiś magiczny środek, który nam zrobi za nas całą robotę. Oczywiście może nam lekko pomóc i kto wie, może kiedyś w przyszłości jakiś spalacz zastosuje, ale podczas tych, podczas tych przygotowań, podczas tej redukcji mm, żaden spalacz nie był stosowany. Ogólnie podczas wszystkich wcześniejszych redukcji nie stosowałem nigdy e, żadnego spalacza tłuszczu. <clears throat> Kolejne pytanie, czy nie planowałem zrobić formy na I F, czyli na modelu diety Intermittent Fasting, czyli zakładającej okna żywieniowe, na przykład, że nie jemy nic do godziny szesnastej i potem od szesnastej na przykład do godziny dwudziestej drugiej zjadamy wszystkie kalorie. Kiedyś byłem na I F-ie, myślę, że starsi widzowie wiedzą o tym, bo dosyć długo byłem na I F-ie, nawet blisko rok kiedyś stosowałem ten model żywienia. I ogólnie da się na I F-ie mieć fajne efekty, jak najbardziej, tylko wydaje mi się, że nie jest to dieta dla jakichś mega dużych yy, skurczybyków. No i warto podkreślić, że ta dieta dosyć mocno ingeruje w nasz cykl dobowy, w nasz system życia, że tak powiem. No i ja bym sobie nie mógł pozwolić na to, by po prostu zawsze mieć tą świadomość, że zawsze w domu jestem od tej godziny i mogę tylko jeść. No bo czasami w tym muszę być w pracy, na przykład między tą szesnastą a dwudziestą drugą, albo gdzieś mam jakieś wyjście ze znajomymi, albo jestem w podróży, albo w ogóle nie mam dostępu do takiej ilości jedzenia, bo wówczas trzeba na przykład w całe cztery do sześciu godzin zmieścić trzy tysiące kalorii. Jest to dla takiej psychiki fajne, bo możemy usiąść i mieć wieczerzę wielką, ale jest to dosyć niewygodne czasami, no bo dzwoni do Ciebie kolega, że chce iść sobie pograć w kosza na przykład, bo wynajęli halę, a Ty mówisz, sorry, jestem tak obżarty, bo zjadłem naraz dwa tysiące kalorii, że ledwo siedzę na łóżku. Także mm, doświadczenie i to, że byłem na I F-ie, pozwoliło mi wyciągnąć wnioski, że lepiej na przykład mieć trzy posiłki po prostu w trakcie dnia i jeść je wtedy, kiedy tobie tak pasuje, niż wszystko napychać naraz. Po prostu mi tak wygodniej, ale wiem, że na przykład Robur z W K, pozdro Robur, na I F-ie sobie ciągnie redukcję i, i mu służy. Także jeżeli komuś to odpowiada i nie przeszkadza mu to, że w trakcie dnia nic nie je, nie, nie szkodzi mu to na psychikę i się dobrze na tym czuje, także powodzenia wtedy i trzymam kciuki, żeby, żeby tak właśnie zrobić sobie fajną formę. Kolejne pytanie, jaki jest protokół na wyjście z redukcji i czemu zmieniam dietę? Jeżeli chodzi o tą kwestię, to napisałem, że spróbuję teraz sobie może podejścia do diety w sposób bro, czyli będę miał bardziej czystą dietę. Wykluczyłem część produktów, na przykład nabiał, na przykład produkty zawierające gluten. Co tu jeszcze?
Oczywiście produkty przetworzone wykluczyłem. Na chwilę obecną już od dwóch tygodni nie zjadałem nic, co ma w sobie cukier taki do-, dodawany, czy jakichś snickersów, żelków, yy, Cini Minis, które u-, uwielbiam, jakieś czekolady na przykład, czy innych produktów. Po prostu tykam się tylko i wyłącznie tego pełnowartościowego jedzenia, w ogóle nie, nieprzetworzonego. Jedyne przetworzone jedzenie, jakie się pojawia w mojej diecie, to jest, to są wafle ryżowe, a tak naprawdę to, a cała reszta to są mm, czy kasze, czy ryże, czy ziemniaki, czy owoce, jeżeli chodzi o węglowodany. Nie ma na przykład w mojej diecie płatków kukurydzianych. I pytanie, dlaczego to robię? Dlaczego podjąłem się jakiejś zmiany diety, czy też wyczyszczenia swojej mi-, michy, takie wyzwanie czystości. Okej, stop. Chwila przerwy, jeżeli chodzi o pytania. Obrobiłem sobie cały materiał i zauważyłem, że jest dużo ponad dwadzieścia minut, jeżeli chodzi o całe Q and A. A wiem, że dla wielu osób to zwyczajnie zbyt długo, jeżeli chodzi o oglądanie cały czas jednego materiału, jednego filmu, zwłaszcza jeżeli cały czas widać tylko głównie moją twarz i nie ma tam zbyt dużo ciekawych ujęć. Także podzielimy sobie Q and A na dwie części. Pierwsza część jest już za Wami i nie obawiajcie się, druga część nadchodzi. Żeby Was nie ominęło, oczywiście pamiętajcie o subskrypcjach. Do tego dochodzi ten dzwoneczek dodatkowy, który się pojawił, żebyście byli na bieżąco, jeżeli chodzi o filmy i wszelkie newsy na kanale. Także taki mały dzwoneczek jest na dole przy paseczku odnośnie subskrypcji. Do tego pamiętaj zostawić łapę w górę. Jakiś ko- komentarz, kolejne pytanie może, albo coś, co jeszcze chciałbyś wiedzieć. Cokolwiek tam na dole napisz, też spoko. No i co? I czekamy na kolejne Q and A, a w międzyczasie sprawdź inne filmy. Dzięki za uwagę i cześć.